Na Wyspy Kanaryjskie, o których jeszcze nie zdążyliśmy powiedzieć, i tych wysp jest też bardzo dużo i na coraz większą ilość wysp latają właśnie Polacy, bo to już...
Również miłośnicy raf koralowych i nurkowania.
Tak, tak, jak najbardziej, jak najbardziej. Natomiast wracając jeszcze do Ibizy, jest tam bardzo śmieszna rzecz, ponieważ właścicielem najpiękniejszego hotelu, może też najdroższego, jest polski, w zasadzie właściciel polskiego pochodzenia, pan Daniel Lipszyc i jego syn, którzy z tego zrobili najbardziej zjawiskowe miejsce w Hiszpanii. I rzeczywiście bardzo ciepło i miło mówią po polsku, co jest rzeczą nieprawdopodobną, tym bardziej, że on wygląda jak Van Gogh za życia. To była duża niespodzianka dla mnie, tak, to była duża niespodzianka, rzeczywiście bardzo piękna.
Ale
La Hacienda.
starówka na Ibizie też robi ogromne wrażenie i to jest tak.
Ogromne, jedno z piękniejszych miejsc, kafejek na różnych poziomach, na takiej górze stawia z ogromnym zamkiem nad tym wszystkim.
Ale skoro jesteśmy przy kafejkach, to co warto w Hiszpanii zjeść? Bo jakoś tak jest, że jak przyjeżdżamy do egzotycznego kraju, to zawsze jest takie, a spróbuję, co tam jest dobrego.
Znaczy, to jest kraj, gdzie jest najwięcej wpadek, dlatego że jest bardzo dużo miejsc turystycznych i nas nauczono zawsze, żeby nie iść nigdy tam, gdzie ładnie, czyli w tych pierwszych rzędach restauracyjnych.
Pani Magdo, pani...
To są restauracje, które i tak będą miały klientów i jak gdyby jedzeniem o klientów nie walczą, gości nie walczą. Natomiast już dalej, w drugim, trzecim, czwartym rzędzie, tam zaczynają się restauracje dla tubylców, czyli te, które naprawdę potrafią gotować. Tam, gdzie jest dużo samochodów, tam, gdzie jest dużo rejestracji hiszpańskich, tam należy się zatrzymać. Natomiast na pewno nie tam, gdzie jest najładniej. Tam, gdzie jest ładnie, można wypić kawę i wtedy się płaci 10 razy drożej.
Ale kiedy już się siedzi przy drewnianym stole z papierowymi obrusami, przynajmniej tak <laughs> bywa, to co wtedy można zjeść takiego rzeczywiście hiszpańskiego?
Tak, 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 absolutnie. No więc oczywiście paella, o której wszyscy wiedzą i tak dalej, ale to też jest rzecz taka, że prawdziwą, dobrą paellę to jest rzadkość, rzadkość, rzeczywiście rzadkość. Natomiast
Ale też są różne paelle w różnych częściach Hiszpanii.
na przykład najlepsza dla mnie jest na Ibizie. Jest takie miejsce, za które mi nikt nie dał 5 groszy, gdzie na gości czekają już w koszykach ponumerowane kosze z kawałkami świeżych, jeszcze ruszających się ryb. I z tych ryb robią wywar, bardzo krótki, i na tym wywarze gotują ryż. I do tego dodaje się sos alioli z czosnku i majonezu.
A jak się robi tortillę?
Bardzo trudno. <laughs> Wbrew pozorom jest to ulubione moje danie, które się je tak o 10 rano z piwem najczęściej, albo z małym sherry. I tortilla się robi tak, że się gotuje bardzo długo ziemniaki w oliwie z oliwek. I potem się je łączy, kiedy to jest zimne i jajka są roztrzepane, razem się je łączy i kładzie na bardzo już małą ilość oliwy. To bardzo trudne, wbrew pozorom danie, bo ona powinna być lekko ścięta w środku, po brzegach bardziej, no, ale bez oliwy z oliwek nie ma takiej dobrej tortilli.
Się nie uda. Na szczęście już u nas można też kupić oliwę z oliwek. Niestety musimy już...
Goya, Goya, Goya. Jest taka, która jest najlepsza. Goya. Reklamuję, to jest prawdziwa.
Niestety musimy się już z Państwem pożegnać. Wyprawa do Hiszpanii była fascynująca. Bardzo Państwu dziękuję. Jeszcze raz przypominam nasz adres: Warszawa, ulica Szpitalna 1, 00020, a pytanie konkursowe brzmi, co to był Wał Pomorski i proszę wymienić 3 miasta znajdujące się na Wale Pomorskim. A ja się żegnam do następnego piątku. Do widzenia.